Cześć moi drodzy. Musimy zrobić upgrade'a dziadzi. Tak, szef z dziurawych butach chodzi. Czekajcie, przejdziemy z drugiej strony. O, patrzcie, ile tego leży. No, jak robiłem remonty dziadzi, to kupiłem drzwi już z poliftowego, nie? Założyłem. A gdzie to jest przedliftowy, który yy, jedyne co ma z elektryki, to zapach na lusterku. Jak pokręcimy nim, nie? <laughs> No, dobra, i słuchajcie, jak jechałem po tamtą Skodę, no to tu szyba, lusterko, nic się nie otwiera w tym dziadzie, nie? No, więc z tamtej strony tylko można jeździć z otwartym oknem, no już kurde dość, no. Ach, chwila czasu. No i teraz pokażę wam, jak można sobie e, zaadoptować takie właśnie bajery bardzo prostym sposobem i bez schematów. Jeżeli troszkę pomyślimy, to, to, to zrobimy, nie? Lutówka już jest. I teraz tak. Słuchajcie. Musimy sobie powyciągać kolory kabli. Patrzcie, ja sobie tutaj, o, ściągnąłem przełącznik, nie? E, lusterka są dwupoziomowe, podgrzewane góra-dół. Nie? Brzmi skomplikowanie. I zobaczcie. Multum kabli. Tak. Tu jest a, sterownik, który zawiadywał tym wszystkim, nie? Bo to jest jeszcze sterowanie na pilota i te różne bajery. Nie mam schematów, nie chce mi się szukać, rozpracowywać. Powiem wam uczciwie, nienawidzę tej elektryki. Kurde, jak jej nienawidzę. No ale jak trzeba, to zrobię. No i teraz musimy to sobie zbudować. Tak, z przekaźników. Bez problemu. Bo fajnie jest tak, że słuchajcie, to jest stara wiązka yy, ze starego Ducata, nie? Pod elektrykę, bo to akurat z podnośnikiem kupiłem. I tu jest o tyle dobrze, że zobaczcie. Jakie są grube. No, ostrość. Widzicie, jakie są grube kable? To jest przełącznik. Tak? I on jest tutaj połączony z silnikiem góra-dół przez bezpiecznik. Koniec. I już. A tu niestety, zobaczcie, jakie są cienkie kabelki, nie? Tu. I to w tym przełączniku. I to jest sterowane w ten sposób, że główne zasilanie wydaje sterownik. A stąd idą tylko impulsy, czyli impuls zapierdziela tędy, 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 tędy do sterownika i wtedy sterownik pyk, włącza nam plus. Czyli zamienia plus z minusem, żeby szyba chodziła góra-dół. Nie? Tak samo jest z centralnym zamkiem. Centralny zamek tutaj ma... Gdzie jest wiązka? To jest, o, prawa wiązka do sterowania prawej strony jeszcze. Nie, ale to na bazie prawej strony, zobaczcie sobie. O.
Pięć kabli. Jak to połączyć? To wam mówię od razu, żebyście wiedzieli. Dwa grube to jest plus minus i one się zamieniają. Zamknij i otwórz, nie? A to? Co to jest? To jest po prostu sterowanie. Na jeden kabel podajemy masę albo plusa, w zależności co chcemy. Jak zamykamy kluczykiem, to się plus pojawi tu albo tu, nie? Więc on sobie pójdzie pyk, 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 pyk do sterownika i sterownik będzie wiedział do niego i będzie wiedział, czy ma zamknąć, czy otworzyć, nie? Od takiego. No ale dobra. Jak to teraz ogarnąć? Słuchajcie, trzeba mieć no, drugi akumulator i znaleźć wszystkie grube kable. I po prostu zrobić sobie, że tak powiem, zworki. Nie martwcie się. Nic nie zepsujecie. Pokażę wam tutaj. Przy sobocie. Trzeba dzianie w końcu unowocześnić, nie? Bierzemy sobie o, dwa kable wytypowane plusem, minusem, nie? I teraz zobaczcie, pyk. Odezwał się głośnik, nie? Czyli mamy głośnik. <clears throat> Ok. I teraz zobaczcie, zrobimy inaczej. Połączymy ten z tym. Aj, no, tak ciężko z telefonem, nie? Ale weźmiemy inną grupę kabla, że tak powiem, nie? O, cyk. Widzicie? Nic się nie dzieje. Po prostu jest inny obwód i nic się nie stanie. A co mamy tutaj? O, centralny zamek się odzywa. A co mamy tutaj? Nie, tam była chyba szyba. O, tu nam styka centralny zamek, nie? Czyli tu jest szyba. Tak, na zamknięciu i otwarcie. O, szyba poszła, nie? No, zamknij się. Nie potrzebujemy cię. Dobra. I tym sposobem, jak widzicie, można sobie poszukać. Ale od czego zacząć? Cholera, od czego zacząć, bo to jest najgorsze. Bo tu, zobaczcie, tutaj mamy tak sterowanie szyby, impuls wychodzący, impuls wchodzący, podświetlenia. Lusterka podwójnie, nie? Dwa szkła, dwa szkła ogrzewane. <laughs> Nie? Plus centralny zamek sterowany z pilota. No to jest tego, nie? Technika jest taka zawsze, że zaczynamy od tego, co wiemy, tak? Czyli no ja tutaj sobie głośnik, to ja sobie sprawdziłem, no bo to robiłem wiele lat, więc już się nie boję. Ale co, no odkręcacie tu głośnik, kolory kabli do góry, nie? I teraz zobaczcie, tutaj mam e, połączone dwa kable, żebym się nie zgubił. To jest podświetlenie.
O, to jest podświetlenie, dlatego że rozebrałem sobie tutaj przełącznik od góry. Nie? No w razie czego jak spieprzysz, to sobie za pięć złotych kupisz przełącznik. Tak, i teraz tak, tutaj dajemy sobie miernik, nie? O, ustawiony w pozycję diody albo zwarcia. Tu. I we wtyczce szukamy, kiedy nam pokaże. Prostą, nie? Tu jest o tyle tak, że jak jest dioda, to ona świeci tylko w jedną stronę, więc jak sobie znajdziecie ten, bo u mnie to jest, widzicie, brązowy, nie, to jest żółty i szary z zielonym, te dwa, nie? I teraz podłączam je tu i nie świeci. Jak podłączę odwrotnie, to świeci. No diody tak mają. No jak jest żaróweczka, to bez różnicy, a diody tak mają. No i co? No i tutaj o, pstrykadło, nie? No to teraz analogicznie sprawdźmy sobie miernikiem przejście. No dobra, przejście mamy. Skoro te dwa, prawda, o, są, to zostają nam tylko trzy, bo jest pięć. A więc zazwyczaj środkowy jest sygnałowy, czyli zasilany jakimś plusem bądź minusem i po włączeniu przełącznika tu bądź tu pojawi się sygnał. No to sprawdzamy, czy tak może być. No dobra. Wsadzony środkowy, tak? No i sprawdzamy, czy miernik nam coś pokaże. Nie ma. Drugi też nie ma. No to trzeba przełożyć. A dupa, bo się pierdulce z tego wyciągnęły. No teraz zobaczcie, czyli mamy pierwotnie, nie? Czyli pierwszy, drugi mamy rozpracowany, że to jest podświetlenie, tak? No i teraz mamy trzy i tak jak mówiłem, wytypowałem, że środkowy jest zasilający, a na zewnętrznych będzie impuls, czyli tak, sprawdzamy. No jest. Tak. Dobra, a drugi? Nie ma. Nie ma. Dobra, no to przekładamy. No dobra, przełożyliśmy. I teraz tak, lewy nie ma. Prawy też nie ma. Niemożliwe, coś źle wsadziłem. O. A czekajcie, tak ciężko. No, nie jestem w stanie wam pokazać. Środkowy jest zasilany sygnałem, a jeden guziczek jak przyciśniemy, to się pojawi na tym szarym, a drugi guziczek o, na tym. Więc teraz tylko po kabelkach musimy lecieć po wiązce i znaleźć to tutaj. Tak, no po prostu takim chałupniczym sposobem.
I teraz najlepiej by było założyć wiązkę do starego tutaj, bo wtyczki są te same, nie? I wtedy mógłbym sobie ten przełącznik po prostu włączyć w instalację i już by mi chodziło. To bym musiał tylko podłączyć plus i minus bezpośrednio ze skrzynki bezpieczników i szyba by mi chodziła. Centralny zamek, dwa kable do jakiejś centralki i już, nie? No. Ale no niestety chciałbym, żeby mi chodziły te lusterka, nie? Zobaczcie tutaj. Cztery pozycje, nie? Prawe, lewe, nie? Podwójne grzane. No w busie to jest ważne. No, no niestety w busie są ważne lusterka, jest to super rozwiązanie i bardzo drogie są te lusterka. No. A więc chcę, żeby je mieć. Dobra, to tyle, że tak powiem, z teorii. Zabieramy się za robotę. Jak już widzieliście, podświetlenie sobie znalazłem. Tak, teraz już będziemy krótko tak technicznie walić, żeby się nie rozgadywać. Tak, podświetlenie mam tutaj w kostce znalezione i tu jest podświetlenie, o, busowe, oryginalne, tak, podświetlanie tam, o, tych przełączników po zapłonie. No, czyli co? Tu się lutujemy, tu wyżej, o, tam, tam, poza kostką, nie? Tutaj się po prostu dolutowujemy. O, gdzie one tu są? Dziady, o. Tymi dwoma kabelkami i już mamy, że tak powiem, podświetlenie załatwione. I później dalej, nie? No to dalej, no to można sobie wybrać, żeby tu o wam, o, z tej kości znikło, żebyście już wiedzieli, to możecie sobie podłączyć głośnik tam do radia, nie? Już dwa kable mniej, już mniej do rycia bani. E, teraz tu, centralny zamek. No to potrzebujemy jakąś zwykłą, najzwyklejszą centralkę, tak? Proste, bardzo proste. Podłączamy sobie do centralki plus i minus e, taki za pięćdziesiąt złotych, tak, żeby wykorzystać oryginalne zamknij, otwórz. Na te trzy kable, które tam są w oryginalnym zamku, to musimy sobie je tutaj, o, tutaj odnaleźć, tak? I podać na niego masę. Bądź plusa, w zależności ta centralka, którą kupicie, jak będzie sterowana. Żeby jak przekręcicie kluczyk, no żeby na jednym z kablów pojawił się masa, no to sterowniczek wyśle nam to samo. Dobra, a więc co? No teraz tak technicznie, żeby to nie trwało za długo. Pierwsze co, to co wiem, podświetlanie. Druga kolejność jest dla mnie mega ważna, elektryczna szyba, żebym nie musiał w upale jechać, kurwa, z zamkniętym oknem. Także pierwsze co. Zaraz się widzimy.
Ech, okazało się jednak, że na żółty i fioletowo. Ostrość. Tak, czarny z fioletowym i na żółty trzeba podać plus i minus. Tak, mamy załatwione podświetlenie. E, niestety to już jest bardzo mądry moduł i nie będzie tak łatwo. No, znaczy będzie, ale wszystkiego chyba raczej na przekaźnikach nie podłączymy. Dobra, w każdym bądź razie tu już mamy to podłączone. Z tego, co mamy załatwione, to tu mamy sygnały te dwa, które wychodzą z przełącznika. Głowa już nie taka, kurde, wiecie co, zmierzyłem jedną rzecz i zmierzyłem drugą i zapomniałem tą pierwszą. I tak, yy, no i tak, nie? Dobra, w każdym bądź razie yy, mamy tu, już wam pokazuję. Weźmy sobie mierniczek. Mamy sygnał masowy, ale znikający. Więc to nie jest fajne. Ale tu jest jeden z tych, czekajcie. Czyli mamy stałą masę, która się zawsze pokazuje i moduł działa na zasadzie znikania. Widzicie? Biorę guziczek akurat to sterowanie. Tak, czyli na zamykanie, o, znika. A tak to się pojawia i na drugim jest to samo, nie? Czyli jak wciskam na dół, to też znika. I to nie jest fajne, e, bo nie będę mógł zrobić sobie w przyszłości sterowania tamtej szyby, jak będę chciał elektrykę założyć, nie? Bo jak zrobię z przekaźników, to będzie z worka, chyba że jakiś rozłączeniowy. Nie wiem, nie chce mi się myśleć. W każdym razie, jak to teraz zrobić, skoro mamy masę znikającą? Bardzo prosto. Przekaźniczki, zestaw. Wygląda to w ten sposób, tak? osiemdziesiąt siedem A mamy przejście, po włączeniu przerzucę na osiemdziesiąt siedem, tak? osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć to jest cewka. Czyli przejście jest między tą nóżką a tą nóżką. Tak, w momencie, kiedy tu podamy plus i minus, to przełączy nam na to. Tak i tak powiedzmy są zrobione światła długie, że tu idzie prąd, tak, a jak włączymy cewkę, to nam prąd przerzuci tutaj. Ale słuchajcie, można go wykorzystać w inny sposób. Tak, możemy sobie zrobić zamiennik prądu. Czyli skoro tu mamy przejście, tak, to tu podłączymy sobie plusa. Pyk, to tu będziemy mieli plusa, nie? Jak tu, tu podłączamy minusa, tak? I w momencie, kiedy cewka pstryknie, to rozłączy nam plusa i poda tu minusa. Czyli tu będzie w zależności od pstrykania pojawiał się plus albo minus, tak? No tak. Dlatego potrzebujemy dwa.
Cewkę zasilimy stałym, całym plusem, a minus mamy z naszego sygnału guzika, tak? Czyli będzie działał, że po przekręceniu zapłonu one pstrykną. No nie chciałbym tak, no ale trudno. I będziemy mieli powiedzmy dwie masy na silniku elektrycznym. I teraz w momencie, jeżeli tu zabierzemy prąd, tak? Czyli wrzuci nam i poda plusa. Czyli szyba będzie się otwierać. Tak. Na drugim przekaźniku. W drugiej nam zniknie, poda plusa. No to tu będzie minus, tu plus. Szyba pójdzie do góry. Proste, nie? Będzie nam po prostu zamieniało plus z minusem. I tyle. No to dobra, no to co? No to łączymy je. No dobra. Połączone. I co? I teraz tak. Tu i tu podłączamy kabel od, to już nam niepotrzebne, od szyby elektrycznej. Te dwa, ten i ten podłączamy tu i tu. I teraz, żeby nie brać tej masy z guzika, tak, bo to jest cienka masa, czyli ta, co jest z guzika z podświetlenia i tu z tego cienkiego, to masę tą i plusa tego, tak, bierzemy normalnie ze skrzynki bezpieczników albo z, gdzieś z instalacji, podłączając bezpiecznik, tak. I przy okazji robimy zworkę na plusa tutaj, o, do cewki, no może nam też go zasilać. Tak. No, czyli te dwa łączymy razem i je do masy, plusa tu łączymy z tym, no i żeby było wygodniej, możemy z tym i z tym, albo z tym i z tym, no. Te dwa są cewką, więc to bez różnicy, czy on będzie miał tu plusa, a w tym przekaźniku będzie miał tu plusa. To jest cewka, no więc musi zostać napięcie podane. Dobrze, e, a więc teraz ja bym chciał mieć na silniku dwie masy po przekręceniu zapłonu, tak, nie chciałbym mieć zawsze stałego plusa, bo wiadomo, że jak coś się ma stać, to lepiej, żeby były masy, bo się nic nie będzie działo. A plus, jak się przeczy coś, no to zrobi nam zworę. Więc z racji tego, że ja chcę masy, tak, i po włączeniu zapłonu on mi pstryknie, tak, bo pojawią się napięcia, więc jak on mi pstryknie, to ja chcę, żeby on miał plusy. Tak. Bo jak wyłączę zapłon, one się wyłączą, więc musi podawać masę. Czyli na wyłączonym masa będzie tu, tak? A na włączonym plus będzie tu.
Tak, tak. Okej. Yy. Poczekajcie, muszę pomyśleć, bo wyszła inna sprawa. Bo na... Nie, nie, nie. Na wyłączonym zapłonie ja chcę mieć masy. Czyli nie będzie nic. Czyli nie będzie nic. Czyli na osiemdziesiąt siedem A ja chcę mieć masę, żebym miał, mógł spokojnie pójść do domu. Dobra, czyli tu, tu podłączamy masę. A po przekręceniu zapłonu będziemy mieli na silniku dwa plusy. Ok, no to robimy. Czyli mamy porobione, tak jak widzieliście, plus, tak, plus. Od razu zrobiłem sobie pobranie do cewki plusa z jednego. I tu dalej bierzemy sobie zasilanie gdzieś spod deski. Dorobione masówki, tak, czyli ja chcę mieć masę tu, czekajcie, tak, czyli na wyłączonym zapłonie mam i na ten pin przechodzi masa, żeby mieć dwie masy na silniku od szyby. Tak, w momencie, kiedy one pojawi się tu napięcie, to mi pstryknie i będzie podawał dwa plusy. Tak, i teraz podłączamy od guzika sterowanie jedno tu, a drugie tu. I teraz jak tu zniknie, tak, to ten wróci, będzie przekazywał masę, a ten plusa i odwrotnie. Tak, jak ten zniknie, no to przestanie podawać plusa, a zacznie masę, a ten będzie włączony. Będzie plusa i szyba będzie jeździć góra-dół. No to dobra, co? No to skoro to mamy zrobione, e, to teraz tak, e, tak jak mówiłem, to do silnika, a to do sterowania. Próba. No dobrze, czyli jesteśmy gotowi prawie do testu. Tak to wygląda. Nieźle, nie? <laughs> Nie, no proste. Czyli wracając tak. E, czekajcie, bo to, to jest szyba, to na razie odpięta do testów. E, już jest prościej, tak. Ten do cewki sterujący, tak. Drugi do cewki sterujący. Po środku masy, tak. Tu już przekręcona. I plus, który musimy sobie skądś pobrać, tak. Czyli w tym położeniu przejście mamy między tym i tym, czyli na zgaszonym zapłonie będę miał masę, tak jak będę chciał, a jak przekręcę zapłon, to przekaźniki pstrykną i będą przekazywać mi plusa na silnik, nie? W dalszym ciągu nie będzie działał, bo to będą dwa plusy. Dwa minusy, dwa plusy, więc nie będzie działać. I teraz jak tu pstrykniemy, to jeden się przełączy, tak jak mówiłem, i się biegunowość będzie zmieniać. Ale zaraz to sprawdzimy. Masa jest, sterowania są, to teraz muszę gdzieś pobrać na krótko do testów plusa i zaraz sprawdzimy, czy działa.
I to, co kurwa uwielbiam w tych dzisiejszych czasach. Te kurwy nie działają. Zaś straciłem kupę czasu, bo mi nie chciało po prostu działać. Dwa nowe. Nie przełączają. W ogóle. Tylko sobie piszczy. Masakra. No dobra. Trzeba kupić drugie. No dobra. Niestety nie było. Musiałem kupić drożyznę. A wiecie, do czego to doszło? Cholera jasna. Już chyba wiecie, czemu niektóre warsztaty mają focha i nie chcą robić, albo za jakąś taką właśnie drobną usługę liczą sobie z góry kosmiczne pieniądze, nie? W większości to nie jest po złości, moi drodzy. No to zobaczcie. Zabrałem się za robotę. Godzinkę straciłem na sprawdzaniu tych przekaźników, no bo to oczywiście pierwszym razem zakłada się swój własny błąd, nie? No i trzeba pojechać, wymienić. A tamte oczywiście nie zostały zwrócone, tylko poszły do reklamacji, bo już wsówki były złożone, nie? Więc znowu będę czekał. No to taki świat, nie? Dobra, czyli ta sama zasada. Nie przeciągając. Cewka plus, tu podajemy yy, plus, tu zostawiamy minus, tak, bo on na środkowym jest połączony. No to podłączamy. Może tym razem zadziała. No dobrze. Widzimy? Widzimy. Przejście mamy między tym a tym. Tak, czyli mamy masę, tak jak chcę. Po przekręceniu zapłonu mają pstryknąć i pojawić ma się tutaj plus na obu. Sprawdzamy. O! Załączają się. Sterowanie szybą. Słyszymy? Dobra. Dobrze, to teraz podłączamy sobie silnik od szyby. Silnik podłączony. I sprawdźmy, co my tu mamy. Zapłon wyłączony. Nic nie działa, tak. Przekręcamy zapłon. Zapłon poszedł. Szyba. Jak miło. Na dół. Żeby nie było. I na dół.
Fajne, nie? No. <laughs> To teraz muszę to jeszcze wszystko ładnie poizolować, żeby nie porobiło zwory, nie? Poprawić taśmą każdy wtyk, pozapinać, przykręcić. Chwila roboty, ale no nieraz się przedłuża. A więc tak można pominąć centralkę, tak zrobić. Tylko tak jak mówiłem, i w sumie nie pamiętam, czy mówiłem, e, żeby zrobić drugą szybę, tak? No to musimy się przełączyć tutaj, widzieliście, mam znalezione drugie dwa sygnały z drugiego guzika. Taki sam zestaw przekaźników, to samo, połączone do drugich drzwi i będzie działało, nie? W tym przypadku nie będzie sterowania szybą od strony pasażera. Albo tą, trzeba wybrać, tak? Bo są dwa prądy i będzie zwarcie, bo tu cały czas jest podawany prąd. Nie, nie, żeby nie ma nic. Więc jeżeli będziecie mieli coś takiego, że yy, sygnału nie będzie w ogóle, no to można to zrobić. Ale jak sygnał jest i przekaźnik ciągle podaje jakiś prąd, to nie. Trzeba będzie w środek między przełączniki wstawić jakiś rozdzielający albo diodę. Cholera, już nie pamiętam. Będę musiał to rozpracować. Dobra, to taka szybka ciekawostka. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak uruchomić te lusterka na takich, takich właśnie przekaźnikach, nie? Bądź właśnie tą drugą szybę, żeby to wszystko działało, to piszcie w komentarzach, to wam po prostu nagram, bo i tak to tu będę robił, i tak będę robił, no ale w wolnym czasie. No na chwilę obecną jest najważniejsza dla mnie szyba, żebym mógł normalnie samochodem się poruszać. I centralny zamek też podepniemy jakąś centralkę, żeby to działało tak jak należy, nie? No, dobra, no to co? No to tyle, trzymajcie się, hej.